Siemaneczko widzowie, dzisiaj w dzisiejszym odcineczku będziemy nagrywać Brookhaven RP sekreciki, ale to będzie mój pierwszy film z Robloxa na YouTube, więc oglądajcie. Pierwszy sekret może sobie sprawdzimy z tym domkiem, co będzie trzeba jechać trochę dalej od jachta. To sobie oglądajcie. I będzie trzeba było jechać do tego opuszczonego domku. Co tam będzie trzeba było zliznąć tą lalkę, a sama nie pamiętam tego sekretu za... Czekajcie, za bardzo. O. Więc sobie oglądajcie, to jedziemy, sobie jedziemy i nie mam VIP-a, oczywiście Robuxów też nie mam. <sighs> Niedaleko jest. Niedaleko jest teraz ten opuszczony domek. Chyba czy to trzeba było kliknąć na te lustro, czy na ten, no wiecie, lalkę. Nie wiem, ale chodziło mi też o ten domek. Dobra, nie na krzesło. Jak wiecie, teraz sobie zobaczcie, żebyście zapamiętali sobie, że wchodzi się na ten prysznic i się tu trzeba skakać, ale nie od razu nam się to uda. Dobra, teraz trzeba na tą lalkę kliknąć 3 razy. Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz musimy bardzo szybko pojechać do domku. I zobaczymy, czy tam będzie straszyć, tylko będę musiała być cicho. I bo to słabo tak słychać, ale też nieraz tą lalkę będzie widać. O, śnieg nagle pada. A myślałam, że już nie będzie padał. Dobra, jedziemy, jedziemy do domu. Gdzie tylko ten domek był? Na pewno nie tutaj. Przede mną. O, widzę sobie, że... Ale tu zasypało. <laughs> Aż nie widać drogi. Wszystkiego nie widać. Ale budynki i tak dalej widać. Dobra, tu sobie jedziemy. Ale fura. Ej, zapatrzyłam się na tą furę i nie umiem wjechać. Fajna fura. <laughs> Dobra, nie teraz o niej mowa. Okej, i teraz trzeba wejść tylko do domu i zakluczyć, żeby nikt nam nie wszedł, bo nie lubię, jak ktoś wchodzi.
No, nieraz się tu udaje, nieraz mi się tu... No, nieraz się udaje, a nieraz nie mogę tak powiedzieć o tym. Ale możemy też zobaczyć teraz sekrecik. Już drugi, numer 2 sekret. Koło kościoła. W kościele to jest. Ten sekret. Ale z tym domem był fail. Dobra. A ten kościół jest przed nami. Zaś trzeba jechać tam, gdzie byliśmy przed tutaj. Tylko tam, o. Dobra, jedziemy sobie, jedziemy motorkiem. Tu jest szkoła odnowiona. I też zobaczymy się sobie coś na odnowionym lotnisku. No, jeszcze parę sekrecików zrobimy sobie razem. A teraz do kościoła miałem jechać. Tutaj jedziemy. Czy to nieźle? Dobrze, dobrze. Tylko to jest... Tak? Czy to jest zaś tam? Czy jest to po tej stronie? Ej, nie ma. Przez ten śnieg chyba nie widzę kościoła. Może zróbmy najpierw sobie te lotnisko, skoro nie widać kościoła. Dobra, to jedziemy na lotnisko, a lotnisko jest bliziutko. No i tu szkółka jest odnowiona. O, i więzienie od razu powiem, że też jest odnowione, ale tu szpital też jest odnowiony. A lotnisko było gdzieś naprzeciwko kina. Dobrze mówiłam, dobry. Dobra, to sobie jedziemy. Uuu, widać nasz bagaż, tylko że teraz nie mam bagażu. Okej. O, jakaś czerwona karta. Może nam się do czegoś przydać, ale mogę nie wiedzieć na razie, do czego może nam się przydać. Ale musimy też zobaczyć, czy ten na zewnątrz ten samolot jest odnowiony. Bo ciekawi mnie to bardzo, bo dawno tego nie sprawdzałam. A może to odnowili, tylko śpiwór najpierw muszę wyjąć sobie. Tutaj jest. Okej. I musimy dobrze sobie teraz go dać. O, jest dobrze? Proszę, żeby tak. O, jest. Jest. No. I was nie kłamałam, że nie jest odnowione. No po prostu rzadko kiedy takie coś może być odnowione. Dobra. I znam jeszcze tak parę sekrecików, ale jeszcze zrobimy sobie ostatni sekret, czyli numer 3 sekret. Tak, w takich górach tam, gdzie jest zaś ten jacht.
Czemu się pali? Ale najpierw musimy, może się przyda do czegoś ta karta, ale wezmę sobie, bo chcę być pracownikiem. Okej. Podobno przesłyszałam, że tylko pracownik może tam wejść, ale bez karty. O, idzie wejść, idzie, tylko pracowniki mogą wejść. Pracownicy mogą wejść tylko tędy. Okej, tu pewnie nam karta będzie teraz potrzebna. O! Nie wieju, tam. O. Okej. Jej, nie umiem tego zrobić. Okej. Okej. I tutaj na przykład mamy laptopik. Laptopy i możemy sprawdzić. O, już będzie leciał samolot i musimy patrzeć, czy dobrze wylądował. Fajnie odnowili ten, zrobili ten update tego lotniska. Fajnie zrobili to. Okej, a teraz pojedziemy tam, gdzie był ten opuszczony domek, ale troszkę gdzie indziej, tam gdzie jest ten wodospad. Bo tam jest też coś ukrytego, też sekret. Ale niestety tutaj w lotnisku nie ma sekretów. Dobra, to jedziemy sobie. No to sobie jedziemy tam. No bo niedaleko tego opuszczonego domku ten wodospad. To jedziemy, jedziemy motorkiem. Okej, to jedziemy. Ja chyba nie powinnam mieć prawa jazdy w tej grze. Naprawdę nie powinnam, bo jeżdżę po wodzie. <laughs> Ten motor powinien już dawno nie działać. Dobra, a teraz wchodzimy i zobaczymy naprawdę, czy to jest file, czy... Dobrze, mówiłam, że tu jest sekrecik, bo nie pamiętam, czy tu jest, ale może coś tam będzie. O, tu można wyjść. Taki... O, nie, idzie? Idzie. Haha. Nigdy tędy nie skrócałam sobie drogi. Oj, latarkę trzeba wziąć, bo ciemno. O, no i was nie kłamałam z tym, że tu jest taki ukryte miejsce, można na to powiedzieć. No. Więc to nie jest fail. Prawda? To jest prawda, że tu jest sekret. Dobra. To idziemy, idziemy sobie. I jeszcze w kościele będzie jeden sekret, ale może zobaczę teraz tym razem kościół. Nie wiem, gdzie on jest. Nie, ja chyba źle patrzałam. Dobra, to wezmę sobie motor i pojedziemy sobie tam. Pojedziemy. Okej.
Szkoda, że nie mogli zrobić takiej drogi tutaj, żeby był taki skrócik. No szkoda, że nie ma takiego czegoś, tylko trzeba jechać po wodzie. Tak już jest. To jest Brookhaven stworzony. Okej, tutaj pewnie go teraz nie będzie, bo dobrze chyba mówiłam, że on jest po drugiej stronie. A jak byłam tutaj, to nie wiem, chyba by mi się coś zapomniała, po której to stronie jest. Ale powinno to być po tej stronie, to teraz jedziemy właśnie. Okej. Ha! A nie mówiłam, że źle patrzałam wtedy, ale to trzeba wejść tutaj do tej trumny, trzeba tu wejść. Trzeba wejść. O. A tak to trzeba zrobić. Okej. O. Dobra, i teraz muszę dobrze ustawić kamerkę. O, no i tu jest twórca gry Brookhaven. Co stworzył Brookhaven grę. No, to jest kolejny sekret i to nie był fajt, tylko to była prawda. No. O, i jakby chodziłoby wam o 2025, czy idzie przejść przez te kółeczko, to ja od razu mówię, że nie, bo <clears throat> zrobili to tak, że po prostu przez to można przejść, bo 2024 to można było przechodzić przez te 0. A teraz nie wiem, gdzie pojedziemy, ale do domu jedziemy i będę powoli kończyć. Więc jedziemy, tylko ten domek był gdzieś tutaj. Okej, dobrze mówiłam. Pójdziemy sobie na górę tego domku. Ja, słuchajcie, widzowie, się już z wami żegnam. Oczywiście dawajcie łapeczki w górę, jak się spodobał wam ten filmik. Subskrybujcie i oczywiście dawajcie komentarze, jaką gierkę mam zagrać w następnym odcineczku. To pa, widzowiecki, pa, buziaczki!